Cześć kochani!
Cześć kochani, witamy na kanale u Agi i Romy po uszy w remoncie w Bawa Wnętrza, gdzie Tomek opowie nam dzisiaj o...
O nowości marki Novellini, outdoorowej wannie Spa Divina.
Pamiętajcie, żeby być na bieżąco z naszymi odcinkami, subskrybujcie nasz kanał.
Zapraszamy.
Zapraszamy!
Kochani, yy, znajdujemy się przy pięknej wannie outdoorowej o rozmiarze X L.
Dokładnie tak.
Tomku, yy, więcej szczegółów na ten temat mógłbyś nam opowiedzieć yy, odnośnie z czego ona jest wykonana?
Wanna outdoorowa jest wykonana z akrylu przede wszystkim, mocnego i odpornego na różnego rodzaju zarysowania i pęknięcia. Prezentujemy tutaj model X L, czyli pośredni, jeżeli chodzi o wymiary, jakie mamy dostępne w Divinie. Większy model to jest X X L, gdzie mamy dwie leżanki, a nie tak jak tutaj w tym X L jedną.
Tak, jest jeden szezlong, tak?
Jeden szezlong
I dwie ławki.
I dwie ławki.
Mhm. To
Y,
i dwie ławeczki, a tu masz podwójną ławeczkę, nie?
rozmiar... Mhm.
tak, i pytanie, czy to jest wygodne?
Oczywiście, że tak. Ty, ty możesz sobie tutaj leżeć, my z boku z Agą sobie siedzimy i <laughs> pijemy drinki, które mamy postawione na e, przepięknym e, e, panelu.
Właśnie chciałam zwrócić na to uwagę, że e, oprócz tego, że ta wanna ma bardzo imponujący e, rozmiar, bo widać, że zmieści się tutaj sporo osób, można komfortowo korzystać e, z outdoorowej e, Diviny, to jest jeszcze bardzo ładnie wykończona.
Tak.
Piękne detale, piękna półka.
Tak, dysze.
Tutaj również zagłówek bardzo
Tak.
W kolor, w, też, też, też w kolorze tak.
ładny, w kolorze dokładnie dobranym, także widać, że firma Novellini, jak we wszystkich swoich produktach zresztą, zwraca uwagę na detal, na wykończenie, na materiały, z których jest to wykonane.
Ba.
No i tu mocno na design, nie?
Tak, bardzo mocno postawili na design i naprawdę bardzo miłe jest to y, dla oka.
Postawili.
Tak. Z tego, co y, wiadomo o tej firmie Novellini, mamy trzy y, możliwości wyboru y, wanny w różnych y, obiciach, jak gdyby, tak?
No nieckę, nie? Nieckę
Tak.
Niecka.
mamy, nieckę, nazwijmy to niecką, mamy ją w standardowym kolorze białym.
Mhm.
Tak.
Do tego możemy sobie ją doposażyć w inny kolor, taki perłowy i jeszcze do te, i dodatkowo marmurowy.
Mhm.
Tak. Z tego, co tutaj też widzimy, dysze są tak zrobione i tak wyprofilowane, że nie przeszkadzają w trakcie korzystania z formy tutaj spa.
Bardzo delikatne, wypłaszczone, także jak plecami się, się położysz i, i to nic tutaj nie czuć, nie?
Tak.
Nic nie przeszkadza.
Mhm.
Siedząc w tej wannie y, i ciesząc się tutaj wodą, y, tymi wszystkimi dyszami, które są i masują nasze ciało, wiemy również, że ta woda, która tutaj jest w tej wannie, Nasze ciało otula o, o trzysta sześćdziesiąt stopni, tak, to też jest bardzo komfortowe i da tak naprawdę wspaniałe uczucie odpoczynku.
trzysta sześćdziesiąt stopni. Mhm.
Relaks, nie?
Tak.
Tak.
Wiemy również, że te wszystkie produkty, które są wykonane, są odporne na warunki atmosferyczne.
Tak, czyli jeżeli ta wanna będzie stała na zewnątrz, to czy ona nam zżółknie?
Nie, absolutnie nie. Wanna jest przystosowana do tego, żeby stała na zewnątrz przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Kąpać się w niej możemy również trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Fantastycznie.
Zalewacie, słuchajcie, raz ją wodą.
I jak to się dzieje?
Normalnie, saga możemy normalnie zalać wodę z węża do odpowiedniego poziomu wskazanego w instrukcji.
Jak wlewamy? Mhm. Mhm.
Raz do roku, jeżeli używamy łącznie ze wskazaniem filtry i utrzymujemy odpowiednie P H, to słuchajcie, tej wody nie musimy wymieniać przez rok na pewno, nie?
Mhm.
Tak, również możemy dezynfekować tą, tak, i to też jest jeden z elementów jak gdyby tego wyposażenia.
No musimy, nie? Tak, tak. Mamy taki system dezynfekcji, tak?
Tak. Mhm.
Dodatkowa, dodatkowa opcja lampą U V również może być jako, jako wyposażenie.
Mhm.
Mhm. Co jeszcze mamy? Głośnik tutaj jest jeszcze, tak?
Tak.
Tak, mamy, mamy cztery głośniki, wyposażona wanna jest w głośniki.
Mhm.
Te głośniki są na samym dole w obudowie, po, po każdej ze stron.
Mhm.
Łączymy się przez system Bluetooth.
Mhm.
Mhm.
No i jest również możliwość połączenia się przez, przez Wi-Fi.
Tak.
Jesteśmy gdzieś poza domem, daleko, masz ochotę na, na relaks wieczorem, możesz sobie wcześniej załączyć odpowiednią temperaturę, przyjeżdżasz,
Mhm.
Podgrzewana woda i
voilà, i masz.
E, dokładnie.
wszystko gotowe. Y, oświetlenie również jest.
Tak, tak. W klasycznym, w klasycznej wersji mamy oświetlenie białe.
Mhm.
Za dodatkową opłatą przy wyposażeniu dodatkowym możemy sobie zrobić taką chromoterapię, czyli wtedy mamy różnego rodzaju kolory. No zaletą tej wanny jest to, że ona jest cała do kustomizowania, nie? Czyli mamy wersję standard, mamy wersję
Mhm.
Mhm.
plus, mniej dysz, więcej dysz, światło białe, chromoterapia, dezynfekcja, jak dokładnie.
Mhm. Niecka w różnym kolorze, wykończenia również, o których będziemy jeszcze opowiadać.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Wykończenia tutaj te zewnętrzne,
Mhm.
Mhm.
bardzo duży wybór, czyli wszystko sobie, słuchajcie, customizujemy, dobieramy pod...
Dobieramy, tak, od rozmiaru po wykończenie kolorystyczne.
Dokładnie. Pod...
Mamy również y, dodatki do tej y, wanny.
Czyli mhm. Tak, które są y, również
Tak.
Mhm.
ciekawym elementem, który pomaga nam w komfortowy sposób wypoczywać.
Mamy stoliczek.
Mamy stolik, mamy podest do wchodzenia i
Tak, żeby ułatwiało nam podejście, tak,
I zejście,
tak, jak
wejście i zejście, tak,
tak, zejście.
<laughs> i mamy również szezlong, który jest y, również fantastyczny do
tak. Tak, tak. Wy,
Tak.
wypoczynku.
całe, cała, całe, całe jakby dodatkowe wszystkie gadżety Novellini wyposażyło tą wannę, że jest idealnie dopasowana do kolorystyki, nie?
Czyli tak, ta przestrzeń tarasu, ta przestrzeń domowego spa w ogrodzie jest, może być tak przygotowana, że mamy wszystko do kompletu, tak?
Jak masz... Dokładnie.
Leżak jest wykończony w tym samym materiale, co, co
Co na przykład ten
Co
zagłówek, tak.
element, tak.
zagłówek, obudowy przede
Tak.
Obudowy, dokładnie.
wszystkim, tutaj ten, ten panel.
Mhm. Wszystko jest spójne, jak to we włoskim designie.
Tak.
Czyli tak, marka Novellini to fantastyczna marka na to, żeby odpocząć, wypocząć, zrelaksować się, wypić lampkę y, dobrego wina czy też szampana, y, otulić swoje ciało bąbelkami i po prostu
Tak, tak.
Wypocząć
wypocząć. I to marka Novellini y,
Tak. Nam,
gwarantuje.
gwarantuje.
no włoski design, jak widzicie tutaj, to jest,
Tak.
Tak, czyli jest nie, nie tylko jest ładne,
jest po prostu jest przepiękna, nie? Nietuzinkowa.
Tak.
nietuzinkowe, jest nie tylko ładne dla oka, ale również e, przyjemne dla ciała, tak, funkcjonalne.
Przyjemne dla ciała. <laughs>
Dokładnie tak. Mamy cztery modele do wyboru. Pierwszy model M, dwuosobowy, metr dziewięćdziesiąt na metr czterdzieści. Jeżeli to, jeżeli to jest Wam mało, to proponujemy Wam kolejny model L, trzyosobowy, o wymiarze sto osiemdziesiąt pięć na sto sześćdziesiąt. Model, który prezentowaliśmy i mamy u nas na ekspozycji, to jest model X L, który Aga teraz pokazuje w wymiarze dwieście na dwieście i ze spokojem zmieścimy tutaj cztery osoby. Jeżeli będzie Wam mało, to również mamy do dyspozycji model X X L sześcioosobowy o wymiarze dwieście trzydzieści na dwieście piętnaście. Do wyboru mamy cztery kolory niecki, przy czym w modelu M tylko i wyłącznie Bianco Lucido, a dalej od modelu L przez X L i X X L możecie wybierać niecki w tych trzech kolorach. Biały, perłowy, bardzo ładny, taki mieniący się. I jeżeli będzie Wam mało, to jeszcze możecie wybierać w kolorze marmo chiaro, czyli taki marmurowy. Do wyboru mamy panel w czterech kolorach. Pierwszy kolor to jest Oxide. Dalej pokazujemy Wam kolor Quartz. Kolejny panel w imitacji drewna w kolorze Oak Concrete. I również możecie wybierać w jaśniejszych kolorach Oak Alpine. Mamy do wyboru również panele listwowe imitujące strukturę drewna. Wykonane są z włókien bambusowych, no taki materiał pochodzący w stu procentach z recyklingu. Dwa kolory, ghiaccio jasny i wenge ciemny. Słuchajcie, prezentujemy Wam tutaj obudowy, co no naszym zdaniem już taki top, wysoka półka, jeżeli chodzi o design, również jakość. Są to panele Fibercross, posiadają one taką wyczuwalną w dotyku strukturę, przypominającą naturalny splot tekstylny. Są bardzo, są odporne oczywiście na zewnętrzne warunki, warunki atmosferyczne, szybko schną. Do wyboru mamy trzy kolory.
Light grey, czyli jasny taki, em, jasny szary, warm brown, brązowy, oksidowy i najciemniejszy kolor steel, czyli ciemny szary. Przedstawiamy Wam tutaj panel sterowania, który jest bardzo prosty, intuicyjny, zarządza wszystkimi funkcjami spa, filtracją wody, hydromasażem, naturalnym powietrzem, również dźwiękiem przez Bluetooth. Istnieje również moż-, możliwość, słuchajcie, ustawienia różnego rodzaju programów, temperaturę wody, możesz włączyć światło, czyli tam zwaną chromoterapię, różnego rodzaju programy filtracyjne, załączyć alarm, również różnego rodzaju komunikaty systemowe przypominające o konserwacji, poziomie i wymiany wody i różnych innych dodatkowych funkcjach. Co wa-, ważna informacja jest taka, że słuchajcie, jeżeli chodzi o podłączenie tej wanny, to wystarcza Wam dwieście trzydzieści woltów. Nie potrzebujemy tutaj żadnej siły, także mega zaleta.
Kochani, znajdujemy się w pięknych y, wnętrzach wanny marki Novellini. Prawda, Agnieszko? Designerska?
Prawda. Designerska, piękna. Ja czekam jeszcze na te bąbelki, które tutaj się <laughs> mają pojawić.
Żeby się pojawiły, to zapraszam Was do salonu Bawa Wnętrza, Wysogotowo, ulica Bukowska czterdzieści trzy.
Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał. Poprzednie filmiki znajdziecie w karcie u góry. Do zobaczenia. Pa!
Zapraszamy.
Do miłego.
Pa!